Piotruś i wilk. Wczesnym rankiem Piotruś otworzył bramę i wyszedł na zieloną łąkę. Na gałęzi wielkiego drzewa siedział mały ptak, przyjaciel Piotrusia. Ależ cicho, zaśpiewał wesoło ptaszek. Zbliżyło się do nich kaczątko. Widząc je, ptaszek sfrunął z gałęzi, przysiadł obok i wzruszył ramionami. Co z ciebie za ptak, skoro nie potrafisz latać? Zapytał. Na to kaczątko odpowiedziało: co z ciebie za ptak, skoro nie potrafisz pływać? Po czym zanurkowało w stawie. Oba ptaki kłóciły się i kłóciły, jeden pływając w stawie, a drugi podskakując wzdłuż brzegu. Nagle coś zwróciło uwagę Piotrusia. Zauważył, że w trawie czai się kot. Ptaszki kłócą się w najlepsze. Są tak zajęte, że z łatwością złapię jednego z nich, pomyślał kot. Po cichu zbliżył się na swoich miękkich łapkach. Uważaj! Krzyknął Piotruś. Ptak szybko odleciał na drzewo, a kaczątko kwakało na kota ze środka stawu. Właśnie wtedy przyszedł dziadek Piotrusia. Był zdenerwowany, bo Piotrusiowi nie wolno było wychodzić na łąkę. To, to niebezpieczne miejsce. Co zrobisz, jak z lasu przyjdzie wilk? Piotruś nie zwracał uwagi na ostrzeżenia dziadka. Chłopcy tacy jak ja nie boją się wilków, powiedział dumnie. Jego dziadek wziął go jednak za rękę, zaprowadził do domu i zamknął bramkę. Jak tylko Piotruś odszedł, z lasu wyszedł wielki szary wilk. Kot, gdy go zobaczył, uciekł migiem na drzewo. Ptak przyleciał na inną gałąź, ale kaczątko, nieświadome zagrożenia, dalej radośnie pływało w stawie. Wilk zakradł się za kaczątko i połknął je za jednym razem. Piotruś zaś obserwował całą sytuację zza zamkniętej bramki. Potem pobiegł do domu, wziął mocną linę i wdrapał się na murek. Jedna z gałęzi drzewa, wokół którego człapał wilk, wystawała nad murek, na którym stał Piotruś. Chłopiec wdrapał się na nią i polecił ptakowi: poleć na dół i owiń tę linę wokół głowy wilka. Ptak szybko sfrunął na dół i wykonał polecenie chłopca. Ptak był o włos od wilka, a ten kłapał pyskiem, usiłując go złapać. Wilk był rozjuszony, za wszelką cenę chciał złapać ptaka. Ptak był jednak zwinny i wilk nie mógł nic na to poradzić. W międzyczasie Piotruś przygotował pętlę, którą ostrożnie opuścił w dół, złapał w nią ogon wilka i z całej siły pociągnął. Wilk, gdy poczuł, że jest w potrzasku, zaczął dziko podskakiwać, usiłując się wydostać. Piotruś przywiązał jednak drugi koniec liny do drzewa, a wilk, szamocząc się, tylko zaciskał pętlę na swoim ogonie. Właśnie wtedy z lasu wyszło dwóch myśliwych. Szli tropem wilka i zamierzali go zastrzelić. Piotruś jednak zawołał z gałęzi: nie strzelać! Ptak i ja już złapaliśmy wilka. Pomóżcie nam zabrać go do zoo. Wyobraźcie sobie ten triumfalny pochód. Piotruś i ptak na samym przedzie, a za nimi myśliwi prowadzący wilka. Na końcu pochodu szedł dziadek z kotem. Dziadek kręcił niezadowolony głową. A co, gdyby wilka nie udało się złapać? Co wtedy? Piotruś jednak był zbyt dumny, aby się tym przejmować. Ależ jesteśmy dzielni, Piotruś i ja. Patrzcie, co złapaliśmy, śpiewał ptak. Jeśli przysłuchać się uważnie, wewnątrz wilka można było też usłyszeć kwakanie. W pośpiechu wilk połknął kaczątko żywcem. Koniec.